Ja próbuję znaleźć wyjście.
Ja gram na czas dla rebelii. <laughs> No zobacz, no. Top 0. I witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku LEGO Star Wars Skywalker Saga. Jestem Wamp, ze mną jest Wąsu.
I startujemy koszmar na Crait.
Tak jest.
Cześć.
No to żeśmy zaczęli.
I nic się nie stało?
Trzeba iść po prostu.
To ja zbieram hajs.
Dobra. Już 5 milionów.
We gotta get this distress signal out quick, but the dish has got no power and it's facing the wrong way.
O, co to? O!
Could you help us out?
O!
Uuu, świeci się.
I guess we can spare the power supply from that one. It's not doing much anyway.
A, bo ja zasilanie ukradłem.
Now we've got it turned on. Do you know how this thing works? I left the manual back on the Raddus.
Okej. Nie mam pojęcia, jak działają.
Not sure about this one. Sorry.
A!
Może Rose?
Easy. Psujesz im bazę, a tak mało im zostało.
Ojej.
Hey, looks like we got it up and running. Good job.
A ty im naprawiasz.
True.
But the dish itself is a bit broken. You think you could get on the roof and fix it?
O, widzę, że... Ej, tam były dane!
Właśnie. Tam gdzie ja szedłem?
Tak.
To jeszcze raz idę.
Widzisz?
A no.
Someone's got to know what to do with this. Just not me.
Tylko jak? Ha.
Po co to wywaliłem? Każą mi się ręcznie w BB-8 zamienić?
Uuu. Yo!
Jak tam skoczyłeś?
Z rozbiegu.
I co zebraliśmy? Ha! To mamy dwa. To można jeden na coś rzucić.
Mamy dwa. Dobrze, że zauważyłeś. Nie no, trzymajmy na kolejne miliony. Moim zdaniem.
No, na przykład uniwersalny tłumacz.
It's all working. We did it.
No już teraz już trochę po ptakach, co?
Great teamwork, guys.
No.
The distress signal is being transmitted.
<laughs> Ale super gong droid, który
Tak byśmy chcieli.
Imagine if no one responds.
złoty jest.
<laughs> Sure they will.
Albo zamiana wszystkich cywili w gong droidy.
I'm not worried.
I don't buy it.
Słuchaj, I belong here, okej? Patrz.
Come up here. You're gonna want to see this.
Don't ask any questions. Ej, zaczynają mnie atakować, really? Typ, który mi questa zlecił.
A my nie jesteśmy w misji fabularnej?
Jesteśmy.
To i ty się zmieniasz?
I am Anakin Skywalker.
Niemożliwe.
And I am a true Jedi. No. Zaraz wybiję połowę tej rebelii. <laughs>
Don't do that.
Głupio, że ma niebieski miecz. Wiem, że on miał niebieski, ale fajnie by wyglądał z czerwonym. Wszyscy do mnie strzelają, ale przypał.
Dobra, bo widzę, że nigdy nie zaczniemy tej misji.
Nie no, przecież idę tam, gdzie misja każe.
Tylko miałem dalej. O!
Widzę znowu, że baza straconych FPS-ów.
Patrz, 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 patrz. Klocek. Skalny skarb. Let's go.
Okej.
Źle pobiegłem.
A ja wróciłem tu, aha. Super. O!
Ty, co ja robię? O mój... Ty, ja gram w tego tamtego?
No.
Really?
No.
Okej. O nie, nie, nie. O! Okej. Pierwsze zdobyłem. Ci teraz tu trzeba wyżej. A, come on. Ej! Wygrałem? Wygrałem. <laughs>
Brawo ty.
I zebrałem w trakcie cutscenki, standardowo. Dobra, quest.
Wow.
Sól. A, <laughs> masz. Friendly fire is on!
We gotta take out that cannon.
Wow.
Nawet śmiesznie się te statki ruszają.
No.
Są nawet spoko. <laughs> O, wkurzył się.
Rose, you got three right behind you!
Oczywiście, Rey. A nie! <laughs>
Pije to mleko, no nie!
Luke ją przekonwertował.
Cannon is charged! Pull away!
Nie dadzą nam tym pojeździć? Oh. That was brutal for a Lego game.
No.
Med pack! I need a med pack!
A jednak nie.
She's hurt pretty bad.
No jednak nie. Czy tam Vader idzie, czy co? A nie, to Luke.
Nie, Luke.
I'm sorry.
I know. I'm just glad you're here. At the end.
Czyżby był
Przecież to nie jest on, tylko jego klon. W sensie wizja.
Czyżby był boss fight? LOL.
Co? Co on jej dał?
Jakieś kostki, już nie pamiętam, jakie to miało znaczenie.
Holokrony?
Skywalker's doing this so we can survive.
Nie. Jakiś kurwa tu wisiorek.
Jak ty się wyrażasz? No. Nice.
Ha! Follow me.
Mm-hmm.
Nie będzie boss fight, bo to nie ma walki przecież. On dostanie no oberwie strzałami.
Jaki?
Nie no, serio?
Did you come back to say you forgive
A to
<laughs> I
me?
co ty będziesz?
co?
To save my soul?
Okej.
Ja? Będę
A ty będziesz?
A natural opening that's not on any of the maps.
Finem. Nawet mnie tam nie ma.
Patrz, ja go nie mogę bić. Ja po prostu robię uniki.
Is my lightsaber on?
Aha.
<laughs>
Fire everything we have!
Co to za obłęd?
No, it's gone. Find another way around. We know which direction.
Patrz, nie muszę uników robić.
Not in the best.
What? Build a new drill bit and replace the battery.
<laughs> Luke.
Let us know.
Jabron.
Ale to było słabe.
Yeah, I'm in charge, right?
Mogliby więcej postrzelać.
Nothing to worry about. Yeah.
I failed you, Ben. I'm sorry.
I'm sure you are.
Lupuję go!
Okej. Ja próbuję znaleźć wyjście.
Ja gram na czas dla rebelii. <laughs> No zobacz, no! Dobra, to ja tak będę trzymał kontrolę i będę patrzył, co ty robisz.
No właśnie sam nie wiem, co ja robię.
<laughs> No właśnie widzę. <laughs> Wszystko się rusza i wybucha.
Co?
Okej, bliżej nie mogę do jego statku podejść. True Jedi.
True Jedi.
Właśnie za to, co ja robię, to jest chyba True Jedi.
Dobra. No i co? Nie zadziała?
Może powinienem go pokonać, a nie czekać.
A nie wiem.
Bo... Dobra. No, źle kliknąłem.
Your resilience is almost admirable.
Czekaj.
Incredibly frustrating.
Jest ostatnia faza. O, będą do mnie strzelać. Ale robię uniki! A zobacz! Na fotelu się położył!
We nearly there?
Okej.
Ej, ten fotel jest prawdziwy!
The Resistance is dead. The war is over.
O, zniknął.
And when I end you, I have defeated the last Jedi.
Ja mam coś ciekawego, tylko nie wiem, co z tym zrobić. A.
Amazing. Every word of what you just said was wrong.
Wszystko było źle, no to.
Patrz, co się u mnie stanie.
Aha. Ja już wygrywam z Kylo Renem.
A kim ja chodzę?
Finem?
Fire again!
Told you. Good as new.
No skręcaj.
Wouldn't say
To nie skręca.
Ty, zobacz, zrobiłem... <laughs>
Pa.
I see going into hiding didn't slow you
Ciekawe, jak to w single playerze się by
Ty.
down.
rozgrywało tutaj. Że na przemian chyba, co?
No matter.
Możliwe.
Albo jedna pełna walka, a potem pełna ucieczka.
How are you doing that?
Możliwe.
No ty masz ciekawsze rzeczy. Moje zabawniejsze, twoje ciekawsze. Dostaję kasę za to, że uniki robię. No jest w ogóle.
To może tu wyfarmimy się do końca, co?
Co ja, bo się Kylo denerwuje.
How? What's going on?
The rebellion is reborn today.
Zobacz. <laughs> Uuu.
War is just beginning.
Uuu.
Uuu. O. <laughs>
And I will not be the last Jedi.
Learn some new trick? There it is!
O!
O!
Wygrałem, jestem u ciebie. Czyli mogłem to speedrunować i do ciebie przyjść po prostu.
Wreszcie, chodź.
O, great timing.
Mogłeś. No, akurat się zgraliśmy.
Aha.
We're so close.
O!
Kurde, gdzie jesteście? Powiedz mi. Ej, no byłeś tam, wróć tutaj.
Tutaj! A, no dobra, moment.
Gdzie jesteście?
We can't move on
Finn!
Tutaj, Rey.
block. No way.
Słyszysz, jak ktoś strzela po drugiej stronie.
Tak, to do nas. O!
Zamieniliśmy się. Nice.
That was easy. Nie w górę!
I jak zawsze w głowę.
A.
O, prawie ich pozabijałem.
Au.
Strike me down in anger and I'll always be with you. Just like your father.
No, no tak.
Not now. Go away. Just
No!
thank you.
<laughs>
Tam odkurzę.
No.
See you around, kid.
No, we won't.
Sprzątnęli go.
Yep. O, to jest ostatnia scena w filmach. Potem już będzie tylko w tle. O. Czemu Lando Calrissian tam do robota?
Luke is gone. I felt it.
Nie wiem.
I felt it too. How do we build a rebellion from this?
O nie.
We have everything we need. Right here.
<laughs> Instrukcje.
Lego O, o. Strasznie dużo żartów jest, że kogoś coś w głowę uderzy.
No nie? Aż mnie głowa już boli.
Naprawdę musieli aż tę scenę tu wrzucić? To jest tak ważne?
Nie, nie wiem.
A, że on moc ma.
Tak. To będzie bardzo ważne w kolejnych filmach.
Tak. No. <laughs> Rekt. Ósma część zakończona, ostatni Jedi, ale tak naprawdę nie ostatni. Huh, najlepsza część. <laughs> Nie mogę tego powiedzieć. Sól wokół Kylo.
Najlepsza część.
Sól wokół Kylo to się nazywa, tak? Dobrze widziałem?
Sól wokół Kylo?
Chyba tak.
Okej. Black One Poe Damerona. O nie!
Pego Damerona. I patrz, co się odblokowało. Turururu. Skywalker Odrodzenie. Ale to już zaczniemy.
5 misji.
Też 5 misji, no. To ostatnie części.
Ciekawe czemu. Hmm?
Ostatnie części. Ale nie, tutaj nie, zobacz. Bo tu było 6, a nie.
A, dobra.
5 na razie tylko w tej widzieliśmy, więc to już zobaczymy w następnym odcinku na chwilę. O, to jest w ogóle z trailera scena, no. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie.
Tak.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja jestem Wampa, ze mną był Wąsu.
Na razie, hej.
Hej.